Ponad 300 zawodniczek i zawodników startowało w Koźminku koło Kalisza w Mistrzostwach Polski MTB Szkółek Kolarskich. Rozegrano 10 wyścigów, po 5 u dziewcząt i chłopców.
Po raz dziewiąty są organizowane Mistrzostwa Polski Szkółek Kolarskich w MTB. Po raz szósty na ziemi wielkopolskiej, ponieważ trzykrotnie na początku odbyły się na Dolnym Śląsku. W Wielkopolsce były 5 razy organizowane w Żerkowie, po raz pierwszy dzisiaj są organizowane w Koźminku. Ja tutaj, korzystając z tej okazji, to chciałem serdecznie podziękować właśnie klubowi Koźminianka Koźminek za przygotowanie tych mistrzostw, bo są wspaniale przygotowane, trasa, wszystko.
Mamy zwycięzcę. Brawa, brawa, numer 155, Adrian Wróblewski, Szkółka Kolarska Warszawa.
Piękna impreza i dlatego tu możemy organizować więcej imprez.
Gratulujemy Adrianowi.
Przygotowanie tego, wspaniała pogoda dzisiaj akurat nam dopisuje, także moim zdaniem wszyscy chwalą tą trasę i chwała należy się organizatorom wszystkim, że dzieciaki, jest ich ponad 340, mogą się tu dobrze czuć i jeździć na tej imprezie.
No, czekamy za drugim miejscem, trzecim, a więc brawa, brawa, pierwsze miejsce zwycięzcą w grupie chłopców, zawodników, mężczyzn, znaczy z klas piątych. Przypomnę, Adrian Wróblewski z numerem 155 z Warszawy.
Także cieszę się niezmiernie, że kolejna duża impreza tak wspaniale przygotowana jest w Wielkopolsce.
Dobrze spisali się reprezentanci wielkopolskich klubów, którzy wywalczyli 2 tytuły mistrzowskie. Rewelacją zawodów był startujący w klasach szóstych, pochodzący z Leszna, a trenujący w Kórniku Ksawery Nowicki. W oglądanym wyścigu klas szóstych, w którym uczestniczyło 45 zawodników, tuż po starcie uformowała się czteroosobowa czołówka. Ton w walce nadawali Jacek Lewicki z Warszawy i Ksawery Nowicki z Leszna. Nie było między nimi współpracy, lecz rywalizacja, z której zwycięsko wyszedł Ksawery Nowicki, zdobywając w swym pierwszym występie w Mistrzostwach Polski złoty medal i koszulkę Mistrza Polski z orłem na piersiach. Srebro wywalczył Kacper Gałczyński z Żegiestowa, a brąz Jacek Lewicki z Warszawy. Trójka na podium dostała także puchary. Dyplomami nagrodzono w zawodach 6 zawodników. Drugi złoty medal dla Wielkopolski wywalczył Dawid Frankowiak ze szkółki kolarskiej w Kotlinie, który wygrał rywalizację w klasach ósmych. Z zawodników gospodarza zawodów Koźminianki najwyżej na trzecim miejscu w klasach siódmych ukończył rywalizację Igor Juszczak.
Gratulujemy.
Nie chciałem się tam wychylać jakoś mocno, bo mam doświadczenie też z szosy, że nie warto jechać zawsze z przodu. Lepiej zawsze po kole gdzieś się chować i na końcu wyjść, i wykorzystałem to i wygrałem.
Kto cię nauczył takiej taktyki?
Trener i tata i wszyscy inni, którzy mnie tutaj szkolą.
Kto jest twoim trenerem?
Pan Robert Taciak.
I teraz chciałbym, żebyś powiedział o swoich największych sukcesach.
No to drugi wicemistrz Polski na szosie i zacząłem, to jest mój pierwszy sezon właściwie, więc już dwa duże tytuły zdobyłem, no i oby tak dalej.
O, jedzie pierwszy.
W kolarstwie MTB od lat prym wiodą reprezentanci Warszawskiego Klubu Kolarskiego. 4 lata temu na torze motokrosowym w Głogowie wywalczyli 9 z 10 złotych medali. W tym roku w Koźminku zdobyli 3 złote, 6 srebrnych i 2 brązowe medale.
Czwarte miejsce Aleksander Józwa, Szkółka Kolarska.
Przede wszystkim Warszawa jest olbrzymią metropolią, w której jest dużo młodzieży i trzeba odpowiednio zmobilizować rodziców i dzieci do tego, żeby podejmowały ten trud i trenowały kolarstwo, a nie jest to łatwe. Udaje nam się to dzięki wspaniałym trenerom, którzy też są wychowankami naszego klubu. Są po prostu ludzie, którzy 5-4 lata temu również startowali i bardzo dobrze czują to i mają bardzo dobry kontakt z młodzieżą. No i współpraca z rodzicami, tak, żeby tutaj nie naciskać za bardzo, też i nie odpuszczać, jakiś balans i elastyczność trzeba w tym wszystkim zachować i bardzo trzeba sobie pochwalić tą współpracę z rodzicami i z tymi młodymi trenerami, których owoce widać właśnie dzisiaj.
Wśród dziewcząt bardzo ładnie pojechała startująca w gronie uczennic klas szóstych Natalia Piruk ze szkoły podstawowej nr 14 w Głogowie. Wygrała zdecydowanie i po raz kolejny zdobyła tytuł mistrzyni Polski w kolarstwie MTB.
A więc dla niej, dla Natalii ta koszulka, puchar, złoty medal i za chwilę kolejne nagrody. Natalia Piruk, Głogów. Dobrze. Drugie miejsce i tytuł wicemistrzyni Polski dla Natalii Jaros, Strzelce Krajeńskie. Proszę Państwa, trzecie miejsce i tytuł drugiej wicemistrzyni Polski Lena Florczak, Gdańsk.